Stasiu, stoimy w Twoim progu, dziękując mocno Bogu za ten szczęśliwy dzień.
Jak mówi pani Stanisława Jarocha, jej życie jest dobre i ma obok siebie dobrych ludzi. Te słowa nabierają szczególnego znaczenia w kontekście przeżytych przez panią Stanisławę lat, a tych w kwietniu minęło 100. Solenizantka, mieszkanka Głogoczowa, urodziła się w 1925 roku. Jest laureatką Orderu Serca, a niegdyś wieloletnio pełniła funkcję prezesa Koła Gospodyń Wiejskich w Głogoczowie. Nic więc dziwnego, że o jej setnych urodzinach pamiętały aktualne głogoczowskie gospodynie. Gości na urodzinach było więcej. Jubilatkę odwiedził także burmistrz miasta i gminy Myślenice Jarosław Szlachetka wraz z kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego w Myślenicach Agnieszką Chudaszek oraz sołtysem sołectwa Głogoczów Bogusławem Stankiewiczem.
Z najlepszymi życzeniami tutaj od samorządu miasta i gminy Myślenice.
Co? No bardzo wam dziękuję, no co ja wam dam za to?
Z podziękowaniami. Jest uśmiech, tak jest, uśmiech, tak jest. To najważniejsze.
No, naprawdę.
Bardzo dziękujemy.
Pani Stanisławie odśpiewano 200 lat, świętując przy herbacie i urodzinowym torcie.
200 lat, 200 lat, niech żyje, żyje nam. 200.
Czuję się bardzo dobrze. Otoczenie mam bardzo dobre. Ludzi mam bardzo dobrych. Także mnie się żyje bardzo dobrze. To co jest w ogóle najważniejsze? Życie. I żebyście się wszyscy cieszyli życiem swoim. Najważniejsze to jest życie. I najważniejsza jest zgoda. Tak jak ja mam na starość, to mało kto ma. I Bogu dziękuję za wszystko. Ale ja mam różaniec w kieszeni zawsze. Dzieci swoich nie miałam. No ale czy jest to dobre? Brata lubiliśmy się z bratem, on mi podarował. W domie. No i żyjemy do tego czasu. Jakie marzenia? Szczęśliwie umrzeć. To są moje marzenia. No bo to co innego. Gdzie ja mam wszystko, no to co bym jeszcze chciała? Dobrze się żyje i fajnie się żyje.
Cieszymy się bardzo.
Żeby wszyscy ludzie tak dobrze mieli jak ja.
Stasiu, dziś twój jubileusz, usiądź więc w fotelu i uśmiechaj się. O Stasiu, razem tu stoimy i wszyscy zdrowia ci życzymy.
Stasiu, niech ci nadal służy, żyj nam jak najdłużej, zawsze szczęśliwą bądź.
Wszystkiego najlepszego dla was wszystkich.
Mają cztery łapy i oczy, którym ciężko odmówić. Towarzyszą nam w smutku i radości, bezinteresowni przyjaciele każdego z właścicieli. A co się dzieje, kiedy tego właściciela zabraknie? Na to pytanie jak nikt inny znają odpowiedź założyciele oraz wolontariusze Stowarzyszenia Przytul Sierściucha, które działa w Myślenicach od 2019 roku. W niedzielę 6 kwietnia sierściuchowa społeczność miała prawdziwy powód do świętowania. Uroczyście otwarta została bowiem brama nowej przystani. Wiele trudu, niezliczone godziny pracy, zaangażowanie ogromnej liczby ludzi i upragniony cel – nowy dach nad psią głową.
Mamy kojce, co jest najważniejsze, duże, z pięknymi budami, dobrymi do dezynfekcji. Mamy pomieszczenie, w którym mamy 4 pokoje. Pokój socjalny dla wolontariuszy, pokój dla szczeniaków, pokój dla psów po sterylizacjach lub innych mniejszych zabiegach i pokój, gdzie będzie mógł przychodzić lekarz weterynarz, żeby nie zabierać wszystkich psów i nie stresować ich do gabinetów weterynaryjnych. Natomiast do zrobienia zostaje nam jeszcze położenie kostki i zapłacenie zaległych faktur, których jeszcze troszkę zostało, ale powolutku zbiórka idzie małymi kroczkami, ale mamy nadzieję, że dozbieramy to, żeby oddać pieniążki ludziom, którzy nam zaufali.
I co jeszcze z najważniejszych potrzeb teraz? Co jest na ten moment najważniejsze?
Ludzie, wolontariusze, żeby przychodzili, wychodzili z psami rano, bo mamy 2 spacery dziennie od 8 do 10, więc zapraszamy tutaj emerytów i osoby, które pracują na popołudnie. I po południu od 16 do 18, w okresie letnim od 17 do 19 spacery. Dla tych psów najważniejszy jest człowiek, który ich będzie socjalizował, który ich będzie głaskał, który ich pokocha.
Dlaczego warto właśnie, dlaczego pomagasz? Dlaczego jesteś wolontariuszką?
Pomoc dawana takim zwierzęciom to mnie napawa taką radością i taką dumą, że mogę tak naprawdę im pomagać i też tym, że one naprawdę potrzebują tej pomocy, potrzebują tego człowieka, potrzebują, żeby po prostu z nim wyjść, żeby z nimi po prostu pobyć tak naprawdę.
Symbolicznym wbiciem łopaty rozpoczęła się inwestycja związana z powstaniem Branżowego Centrum Umiejętności przy Zespole Szkół Małopolska Szkoła Gościnności w Myślenicach. Projekt obejmuje budowę siedziby Branżowego Centrum Umiejętności, utworzenie bazy noclegowej, w tym remont lokali mieszkalnych w internacie oraz budowę dwóch zewnętrznych wind. Organem prowadzącym Małopolską Szkołę Gościnności jest Województwo Małopolskie.
Biorąc pod uwagę właśnie branżowe centra, ale również kształcenie zawodowe w kierunkach gastronomicznych, hotelarskich, to Małopolska Szkoła Gościnności w Myślenicach jest wizytówką naszego regionu. Chcemy w tą szkołę inwestować, ale przez ten symboliczny gest bicia łopaty pokazujemy, że również inwestujemy w szkolnictwo zawodowe. I w ostatnim czasie samorząd województwa małopolskiego przekazał blisko 1 miliard złotych na to, aby kształcenie zawodowe w naszym regionie rozwijało się i tak też jest. Chcemy, aby kształcenie zawodowe rozwijało się w partnerstwie z gminami czy też powiatami. Dla nas ważna jest to inwestycja w młodego człowieka.
Branżowe Centrum Umiejętności będzie wyborem dla tych, którym z gastronomią zdecydowanie jest po drodze. Wraz z powstaniem takich miejsc jak Branżowe Centrum Umiejętności poszerza się oferta edukacyjno-szkoleniowa dla mieszkańców powiatu myślenickiego, w tym oczywiście gminy Myślenice.
Małopolska Szkoła Gościnności przede wszystkim zyska dodatkową strukturę, która wejdzie w skład szkoły, w której właśnie młody człowiek, czy też dorosły, będzie mógł nabywać nowych kompetencji w dziedzinie gastronomia. I tutaj będziemy specjalizować się na ten moment w cateringu dietetycznym. Powstaną nowe pracownie, będzie to pracownia gastronomiczna, która ma wyglądać jak taki masterchef telewizyjny. Po drugie powstanie sala wykładowa i również sala mikrobiologii. W związku z czym to kształcenie będzie naprawdę na bardzo wysokim poziomie i będzie zróżnicowane. Inwestycja ma zakończyć się do lipca tego roku, wyposażenie to jest sierpień też tego roku. Kursy mają ruszyć we wrześniu tego roku. Mam nadzieję, że niemożliwe stanie się możliwym.
Środki na inwestycje w wysokości ponad 15 milionów złotych pochodzą z budżetu województwa małopolskiego i Funduszu Unii Europejskiej. Niech ten dokument, zamknięty w kapsule czasu, będzie świadectwem naszych marzeń, determinacji i wiary w rozwój Małopolskiej Szkoły Gościnności w Myślenicach i edukacji zawodowej w Polsce.
Coraz częściej możemy usłyszeć o młodych bohaterach, którzy wiedzą, jak się zachować w sytuacji konieczności ratowania ludzkiego zdrowia i życia. Dlatego tak cenne są lekcje, pogadanki i ćwiczenia z pierwszej pomocy przedmedycznej. We wtorek 8 kwietnia w Szkole Podstawowej nr 2 w Myślenicach uroczyście obchodzono Dzień Ratownika. Po raz kolejny zwiększając świadomość i przede wszystkim wiedzę młodych ludzi na temat tego zawodu i czynności, jakie się z nim wiążą.
Niewątpliwie jest bardzo potrzebne i dla Was, i dla klas siódmych, ósmych budowanie świadomości Jakie mamy grupy, czego możemy od nich oczekiwać, ale sami możemy się nauczyć tego, jak postępować w sytuacjach kryzysowych.
Jest to wyrażenie edukacyjne, które w znacznym stopniu wzbogaca zarówno wiedzę, jak i doświadczenie naszych uczniów. Dlatego tutaj wspólnie z nauczycielami staramy się organizować tego typu wydarzenia po to, żeby dzieci poprzez doświadczenie, poprzez obserwację, poprzez kontakt właśnie z pracownikami różnych służb typu właśnie z Państwowej Straży Pożarnej, czy ze służb medycznych, poprzez taki kontakt, wymianę doświadczeń, obserwacje, mogli wzbogacać swoją wiedzę teoretyczną, którą na terenie szkoły oczywiście przekazujemy. W tym Dniu Ratownika odbywa się szereg wydarzeń. Są to spotkania właśnie ze służbami, które wspólnie tutaj z nami to wydarzenie organizują. Dodatkowo odbywa się debata, były również warsztaty, były spotkania. Jest to ciąg wydarzeń, nie tylko jedno dzisiaj spotkanie, natomiast uczniowie właśnie ten Dzień Ratownika obchodzą już od kilku dni.
Gdy codziennie przebywałem z wami w świątyni, nie podnieśliście rąk na mnie, ale to jest wasza godzina i panowanie ciemności.
Już po raz 26 pątnicy w modlitwie i skupieniu przemierzali ulice Myślenic, biorąc udział w inscenizacji przedstawiającej ostatnie chwile życia Jezusa Chrystusa. Drogę krzyżową rozpoczęła msza święta w kościele pod wezwaniem świętego brata Alberta. Po Eucharystii wierni wyruszyli w procesji w kierunku sanktuarium Matki Bożej Pani Myślenickiej, rozważając kolejne stacje Męki Pańskiej.
Spotkanie z Jezusem ożywia. Nadzieja ożywia. Brak nadziei zabija. Jezus jest nadzieją dającą życie. W każdej trudności, w każdej chorobie, w każdym cierpieniu, w każdym niepowodzeniu to On jest nadzieją, to On jest życiem.
Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy tobie Chrystus.
Tegoroczna droga krzyżowa ulicami Myślenic przebiegła pod hasłem Pielgrzym Nadziei.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, Zmiłuj się nad nami.
Podziękuję Wam wszystkim, najpierw Wam wszystkim za to, że tego wieczoru wybraliście tę drogę krzyżową, że przyszliście, aby się pomodlić, aby dać świadectwo, że Jezus Chrystus jest naszym Panem, jest naszą nadzieją. Bardzo, bardzo za to dziękuję.
Sobota 5 kwietnia w Myślenicach upłynęła pod znakiem zapasów. W sali sportów walki na Myślenickim Zarabiu odbył się turniej zapaśniczy ku pamięci Władysława Ruska, Jerzego Grzywińskiego, Marka Chorabika oraz Grzegorza Gomulaka. W turnieju uczestniczyło 78 zawodników.
Na zawody przyjechały kluby z czterech województw, czyli województwa śląskiego, lubelskiego, podkarpackiego i małopolskiego. 11, łącznie 11 klubów. No, zawody mają rangę taką, no, można powiedzieć, turnieju regionalnego.
Przyjechaliśmy na zaproszenie. Bardzo nam miło, że nas zaprosili, że myślą o nas i my również o nich.
My jesteśmy klubem ze Śląska, z Rudy Śląskiej Pogoni, także jesteśmy bardzo zadowoleni tu. Z pobytu w ogóle, z całej atmosfery tego turnieju.
Turnieje dla nas są sprawdzeniem się zawodników, w jakiej są formie, co potrafią, no i oczywiście przygotowania do Mistrzostw Polski, Europy, jak i może dalej.
Łącznie zawodnicy organizatora turnieju, czyli klubu sportowego Dalin Myślenice, wywalczyli 7 medali, w tym 3 złote, 3 srebrne i 1 brązowy.